Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marta, to jest Natalia i jesteśmy u Natalii, bo ona ma ładniejszą kuchnię ode mnie. I będziemy robić tort urodzinowy dla Arona, taki prosty, będziecie mieć cały przepis, żeby go zrobić. I już Wam pokazuję, jakie mamy składniki. Mamy tutaj blaszkę z napisem Sandra, miskę. Nazbierałam mleczyków w stajni, banany, tutaj mam mrożone owoce, ale będę musiała powejmować te jagody i chyba czereśnie, nie wiem co tu jest, bo nie wiem, czy konie mogą, więc zostawię tylko maliny i truskawki do tego. Tutaj jeszcze mam trochę truskawek. Arona musli, sieczka, żelatyna i wzięłam smaczki. W sumie nie wiem po co, ale może zrobimy z tego dekorację, bo są takie ładne gwiazdeczki. I bierzemy się do roboty.
Do roboty. Musimy do miseczki wlać gorącą wodę. Już e, zagotowałam w czajniku, ale... A, czekajcie, wezmę miarkę.
Nie wiesz, ile to pół litra? Ja też.
Ja nawet zupkę chińską robię z miarką, więc wiesz.
Ja w sumie też nie wiem, ile to jest. I co, całą żelatynę musimy tutaj wrzucić?
No właśnie nie wiem. Musimy przeczytać na tym.
Dobra, na opakowaniu jest, że mamy dać około dwie trzy łyżeczki żelatyny na to pół litra i razem z tą żelatyną zmieszamy Arona prawdopodobnie sieczkę, bo sieczka w sumie ma lepszą konsystencję niż to musli, bo musli ma takie granulki, które mogą być ciężkie, więc z tego robimy spód tortu, czyli mieszamy musli, czyli sieczkę w sumie, sieczkę i żelatynę i wodę. Czemu to się nie ten?
No zaraz.
Dobra, ja bym już tu wsypała ten. Bo nie wiem, czy całe.
Czy może...
Zobaczymy, ile tego wyjdzie. Na oko, nie?
Ja bym najpierw do końca, no, rozmieszać tą żelatynę.
No dobra. A co do żelatyny, to żelatyna jest na pewno bezpieczna dla koni, ponieważ wiem, że niektórzy robią coś takiego, że podają żelatynę jako suplement na stawy, więc przy okazji, że to jest bezpieczne, to jeszcze jest zdrowe i jest to fajne dla końskich stawów.
Dobra.
Dobra, ja bym wsypywała to mus-, musli garsteczkami, tak yy, po kolei i zobaczymy, jak się będzie robiła konsystencja, no.
To.
Tak wiesz, nie wsypać za dużo, tylko tak stopniowo. Bierz to garścią, łapą.
Zobaczymy, co to wyjdzie.
No weź jedną i rozmieszajmy i tak będziemy dosypywać.
Mieszaj.
Ja nagrywam jedną ręką. Dobra.
Drugą możesz mieszać.
Okej. Wsypuj jeszcze. W sumie nie wiem, czy to musli lepsze, czy sieczka. Jak kto uważa w sumie. Jedni mogą zrobić z sieczką, drugi. Ej, ja bym jeszcze jedną garstkę dała i koniec. Trzy garstki.
Tylko pamiętaj, że to też stężeje zaraz, a to już i tak jest gęste.
No dobrze, ale będzie takie fajne zbite, czy nie? Czy będzie za ciężkie już?
Może być trochę ciężkie.
To tak pół garstki.
No tak się...
Fajne masz klapki z Lidla.
Wiem.
Dobra. To wygląda jak mesz.
No. W sumie teoretycznie można by było robić taki meszyk.
Z żelatynką?
No.
Zdrowy. Dobra, przelewamy to tutaj.
Czekaj.
Czy dorzucamy do tego te kostki lodu?
A, bo przeczytałyśmy w internecie, że żeby przyspieszyć proces zastygania żelatyny, można dorzucić kostek lodu. W sumie to możemy. Najwyżej się nie uda.
Najwyżej zrobimy od początku.
Będzie wielki test, czy to działa. Dobra.
Było, że około dziesięć piętnaście, więc...
Było, że około dziesięć piętnaście kostek, ale my dałyśmy sześć, bo się trochę boimy. Okej. To ja będę teraz... Czekamy, aż to się rozpuści, czy przysypujemy od razu?
No. Nie no, czekamy aż się rozpuści.
Dobra, czekamy, aż się rozpuszczą kostki. Jak się rozpuszczą, to wrzucamy to do blaszki. Tak. Uwaga, Natalia będzie przelewała tutaj do blachy naszą masę na spód.
O.
Weź to tak, wiesz, rozprowadź.
No wiem. No.
No, to zastygnie, nie? Oby. Nie no, zastygnie, będzie git.
To się wylewa tu bokiem. No bo to woda, nie?
Ja myślałam, że to ten bardziej zgęstnieje już. No ale żelatyna długo stygnie.
No.
Także trzy godzinki. My chcieliśmy przyspieszyć tymi kostkami lodu, ale nie działa ten patent.
Może więcej kostek lodu trzeba.
Nie, już nie dawaj, bo się jeszcze bardziej rozwodni.
Nie, nie, nie.
Dobra. Jest git. A masz miejsce w zamrażarce, żeby to ten?
Zaraz się zrobi.
No, damy to do zamrażarki i w tym czasie zblendujemy maliny i truskawki do tej naszej masy na górę. A dekoracje będą z mleczyków, które nazbierałam pod stajnią. Wsypałyśmy właśnie truskawki do miseczki. Oddzieliłam je od wiśni, bo dowiedziałam się, że wiśni na pewno konie nie mogą. Dowiedziałam się, że wiśni na pewno konie nie mogą, więc są tutaj same truskawki. Malin nie udało mi się wyłapać, więc są same truskawki, żeby był ten tort jakiś taki różowo-czerwony. Musimy je zblendować. I żelatyna już jest rozrobiona w kolejnej miseczce, która jest w lodówce, żeby już trochę gęstniała. Później to zmieszamy i zrobimy z tego górną warstwę. Dobra, wlewamy do tego żelatynkę. Tak samo w takich samych proporcjach jak ostatnio. Dawaj, lej, na moją odpowiedzialność. I teraz blendować się będzie o wiele lepiej. I to też musi trochę zgęstnieć. No i pięknie. Teraz to musi zgęstnieć w lodówce czy w zamrażarce? Lepiej.
Wsadziłabym to do zamrażarek.
Dobra.
Ale nie wiem, czy będzie miejsce.
Zobaczmy, jak ta dolna warstwa w ogóle. Może ona trochę już zastygła na tyle mocno, żeby wlać tą drugą. Czy się już jeszcze zmieszają?
Teoretycznie można by było to wlać.
Mi się wydaje.
Ale zobaczmy tą warstwę, jak to wygląda najpierw. Wyjęłyśmy właśnie tą dolną warstwę z zamrażarki. Była tam jakieś piętnaście dwadzieścia minut. I jest cała zastygnięta, więc jest. I mamy trochę problem, bo nasze truskawki aż za bardzo chyba już zastygły i zobaczymy, jak będzie z przelewaniem tego do miski, bo mogłyśmy w sumie nie wkładać ich do lodówki, tylko...
Nie, dobra, jak się jest.
Ale chyba da radę, dobra, zaraz zobaczymy. Dobra, lej.
Tak?
No, lej. <laughs> Jaki żelek! Trzeba to teraz równo rozprowadzić jakoś w miarę, żeby to miało ręce i nogi. I ja bym od razu położyła na to już dekorację, żeby one zastygły już w tym od razu, a nie, że później, bo potem będą się odklejać, wiesz, o co chodzi?
No. Ale wiesz też, czemu to tak szybko zastygło?
Bo było w lodówce.
I to te owoce były zamarznięte, więc to też, wiesz, już było zimne.
Ej, to się nie rozprowadza równomiernie. To tak ma być?
Pokaż to. Zaraz może jak się trochę roz ociepli, to...
Nie, już to nie będzie się bardziej ten, to będzie już takie.
No, a jak nie będzie na... poza lodówką jakby, to nie będzie się trochę
Nie, bo to zastyga cały czas. Lodówka tylko przyspieszyła ten proces, ale to jest już nieodwracalny proces <laughs> zastygania. Może zrobimy na górę jeszcze taką małą warstewkę, żeby to było równo po prostu, no.
płaską, nie?
Bo to będzie takie, wiesz, to wygląda jak mózg albo jak mięso mielone.
Pokaż.
Ej, czekaj, bo tu jest jakaś jagódka.
Ale, no fajnie.
Tutaj wrzucę. O.
Nie sądziłam, że to tak szybko aż zastygnie.
No, ale patrz, widzowie będą się uczyć na naszych błędach.
No.
To zróbmy górną warstwę, żeby to wyrównać, taką, wiesz, małą.
Tak.
I potem na to...
Nawet na to będzie można wylać już od razu.
No tak, tak, ja mam taki zamiar właśnie. Jezu, to wygląda jak mielonka. <laughs> Ale nie, no słodko to wygląda. Taki torcik truskaweczkowy. I tutaj będzie osiemnaście na środku i po bokach kwiatuszki. Okej, rozmieszałyśmy tą warstwę, która będzie na górze. I teoretycznie wy jej nie musicie robić, ale my ją robimy tylko dlatego, że nam tak tutaj trochę nie wyszło i żeby ten, ta góra jakoś była w miarę gładka. Dobra, leję to. Ej, ładny taki kremik wyszedł.
No.
No i teraz to musi zastygnąć, ale ja bym już tutaj położyła te owoce, yy, kwiatuszki.
Żeby ona zastygła w tym, nie?
Mhm. I będą takie nieruchome wtedy.
No.
Dobra, układamy yy, wzorki. Nie wiem, czy mi się uda z tego osiemnaście zrobić. No zobaczymy.
Natalia robi osiemnastkę.
No, tak wygląda.
Tylko uważaj, bo to szybko zastyga. Serio, to już się tak wbiło i zostawia ślady.
No wiem właśnie, już jest, no. Znaczy ja bym tej ósemki już nie ruszała, nie wygląda jakoś źle. Można by było tą jedynkę tylko ewentualnie trochę przesunąć.
I dookoła jeszcze bym zrobiła.
No.
Kwiatuszki.
O.
Fajnie to wygląda. Boże, piesek głodny.
On by chciał lody. Ej, dobra, nie wygląda źle.
No dobra, niech będzie. Chociaż ja bym taki brzuszek zrobiła bardziej. Ale dobra. Widać, że to jest ósemka w sumie. A jakbym zrobiła jeszcze jednego kwiatka tutaj, żeby ta jedynka była troszkę dłuższa.
No.
No dobra, jest ładnie. I dookoła jeszcze kwiatki. Dobra widzowie, tak wygląda tort Arona, osiemnastkowy. Ósemka trochę taka. Jak mówiłam, nie bardzo. Już nie robiłyśmy dekoracji z smaczków, bo nie ma za bardzo gdzie. A te kwiatki już tak zastygły, że nie możemy ich wyjąć, bo zostawiają ślady. Wyciągamy to z blaszki, czy jeszcze się wyleje?
Ja bym ci to zostawiła w ogóle w blaszce. No bo...
Ja chcę zobaczyć, jak to wygląda z boku. Ale ja się boję, że jak to odepniemy, to runie.
No, może runąć.
Dobra, no to poczekam do końca dnia i wieczorem to wyjmę. Zobaczymy. Albo dobra, weź zrób taki test.
Nie wyłączyłam czajnika. Nie, bo on się tu rozwala, widzisz, pęka.
Czekaj, bo...
On musi jeszcze zastygnąć.
Dobra, czyli on musi jeszcze zastygnąć. Także ja go dopiero wyjmę wieczorem, jak on bardziej zastygnie. A w piątek, czyli za dwa dni, Aron go zje. Nie zepsuje się przez dwa dni, jak będzie w lodówce, co nie? Będzie git. No. Więc tak się robi tort dla konia, zdrowy fit, bez cukru, lukru, wszystko zdrowe, z owockami, z żelatynką i kwiatkami prawdziwymi.
Mleczyki, no, zdrowo.
Tak, tak. Tak więc to był nasz przepis na tort, tort dla koni. E, możecie użyć różnych owoców, niekoniecznie truskawek, co tam chcecie. Mogą być maliny, mogą być banany, marchewki, co tam chcecie.
Gruszki.
Buraki nawet w sumie też ładny kolor dają. No, dekoracje też mogą być dowolne, tak żeby było zdrowo dla koni i żeby ich nie uczulało. E, w opisie jeszcze Wam dam mniej więcej proporcje, jakie zrobiłyśmy w tym wszystkim. I jak będziecie robić taki tort, to możecie dodać na story i mnie oznaczyć. Ja na pewno udostępnię to u siebie. I co? I widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!